Witam wszystkich serdecznie, S C T StarCraft zaprasza Was do kolejnego meczu. Tym razem zmierzą się ja, czyli czerwony protoss w lewym dolnym rogu mapy Newkirk District chyba, i Zerg, niebieski Zerg w prawym dolnym rogu, a Zerg ten nazywa się Tik. I nie ma żadnego klanu. O właśnie, swoją drogą, klan S C T S, zapraszam Was wszystkich, wiem, że zostało raptem parę dni e, bety Heart of the Swarm, ale dołączajcie do klanu. Em, Czasem, jak mnie jakimś cudem traficie, pogramy, zapraszam. No i oczywiście fajnie, wydaje mi się, fajnie jest po prostu mieć gdzieś tam jakiś nick klanowy przed, e, przed swoim własnym nickiem. I tak jak wspominałem nieraz, ja zapraszam wszystkich. To nie jest klan, w którym e, będziemy, hmm, jakby to powiedzieć, no, przeprowadzać jakąkolwiek selekcję, gdzie będziemy, mm, że tak powiem, brać to na poważnie bardzo, tylko zupełnie dla zabawy, szczególnie że w becie teraz jest mało osób, fajnie jest znaleźć jakiegoś partnera do ćwiczenia, także zapraszam. No i jedna uwaga ze strony Protossa, czyli mnie, mamy otwarcie z jednej bazy, to jest coś, co staram się często robić i zastanawiam się tylko, czy będzie to mecz, w którym jest doskonale zademonstrowane, jak można ukarać Protossa przy tego typu otwarciu, czy będzie to mecz, w którym po prostu udaje mi się to już ugrać tym otwarciem. Ale przekonamy się, przekonamy się już za chwilę. Ze strony Zerga widzimy spawning pool, czyli to mniej ekonomiczne otwarcie, ale i zarazem bezpieczniejsze otwarcie. I właśnie przeciwko takiemu otwarciu ten one gate miewa problemy. Jeśli Zerg zacznie od haczerki, jego spawning pool jest wtedy dużo później i siłą rzeczy zerglingi są później, a przez to też jest speed później. Tak naprawdę właśnie podstawowym zagrożeniem są speedlingi. Jeśli speedlingi dojdą tutaj, zanim wall-in będzie gotowy, lub dotrą tutaj, kiedy wall-in jest gotowy, ale jeszcze na przykład nie ma kanona, albo jest za mało jednostek, żeby wybronić się przed tymi zerglingami, no to protoss ma duży problem, kanceluje Nexusa, no naprawdę bardzo dużo traci. Na tym etapie gry, na wczesnym etapie gry to jest duży problem, ale okej. Nie, nie wybiegajmy do przodu, szczególnie, że tak jak mówię, nie pamiętam, jaka sytuacja będzie właśnie w tym meczu. Gateway, Zealot, Cybercore, standardowo na razie jeden gaz, za kilka chwil powinien być drugi gaz, o ile dobrze pamiętam. E, żadnego Forgate'a raczej tutaj się nie należy po mnie spodziewać, nie, nie zwykłem tego robić. E, ten pylon to jest oczywiście fake, ponieważ jak widzicie żadnego Forge'a nie ma, skancelowany. Te zerglingi po prostu e, chciałem jeszcze przez kilka chwil zająć. E, no a Zerg już wysaturowana i nie ma gazu, czyli speedlingów nie będzie, dopiero w tej chwili jest brany jeden gaz.
Mm, także jestem chwilowo, chwilowo w miarę bezpieczny. E, Stalker w drodze, Mothership Core za kilka chwil mógłby zostać budowany, ale właśnie spóźniłem się z tym gazem. To jest rzecz, na której się dosyć często łapię niestety. E, spóźniam się z tym gazem i, i, i przez to jestem w kłopotach. Ma, mam też opóźnienie, jeśli chodzi o supply i swoją drogą mogłem postawić tu gdzieś pylona wcześniej. Nie zdecydowałem się na to, to był też duży błąd. Właśnie, widzę, że mam dostatecznie dużo minerałów. Nexus, pylon i, i, i drugi pylon od razu, skoro mam minerały, jestem przyblokowany, to czemu nie? No i atak tym jednym zelotem i jednym stalkerem. E, no, no, S C T, dajesz, dajesz. Probki do gazu, probki do gazu. Mhm. I, i chronoboost na przyblokowanym. Aż. Dobra, patrząc po tym otwarciu, to chyba jest jeden z tych meczy, kiedy zostałem y, ukarany za, za zrobienie tego typu otwarcia. No ale jak widzę, zostanę ukarany słusznie, ponieważ y, idzie mi naprawdę raczej słabo z tym otwarciem, raczej słabo. E, te jednostki stoją i absolutnie nic nie robią, zerglingów jest dużo. Spore, Spore Crawler? Spore Crawler? Seriously? Nie wiem, czego ten zerg się spodziewa. Może spodziewa się jakiegoś... E, jakichś darków albo co? Nie wiem, naprawdę mm, nie rozumiem. Jest też Spine Crawler jeden, ok. No tu jest sporo zerglingów i speed jest już w dużej części gotowy, w połowie gotowy. Um, także... Okej. Okay. Muszę uważać, żeby nie stracić tych jednostek. Zelot oczywiście, Zelota mogę poświęcić, ale Stalkera wolałbym nie tracić. O, mogłem jeszcze raz strzelić i rozwalić tego Zerglinga. No ale dobra. I skancelowany Spine Crawler. Ha, to interesujące. Mm, no nie uda mi się tutaj nic ugrać tym Mothership Core. Jest królowa, ale za to zniszczę jedną dronkę, która szła robić ekspansję. To jest duży zysk. Okej, przynajmniej tyle. Byleby nie stracić Stalkera i nie stracić Mothership Core, to są dwie najważniejsze rzeczy, a przy okazji można zabić parę zerglingów, to jest zawsze duży plus. Gdyby się udało wysnajpować królową, o, to by było dobrze, to było naprawdę dobrze. Ale raczej się nie uda. No i to jest taki delikatny contain z mojej strony tak naprawdę, bo tutaj Zerg chciałby założyć tą haczerkę, ale no ma z tym problemy, dopiero teraz ona powstanie. Ale ja już mam drugą bazę, więc nie jestem w najgorszej sytuacji. No i tym M S Core mogę powoli próbować coś robić, ale są tu dwie królowe, które, które spokojnie odeprą moją, e, mojego Mothership Core, tak jest, więc muszę ewakuować się. Kolejne trzy zeloty i w co pójdzie tym razem Zerg? Tu jest jeden gaz, tu nie ma gazu, dwadzieścia jeden dronek, hmm, tak sobie. A tutaj z kolei o dwie za mało.
E, kilka zerglingów. Zerglingi widzą, że w drodze są trzy zeloty, ale chyba nie, nie, nie wiem, czy do końca widział. Teraz już na pewno widzi, aczkolwiek... E, czy uda mi się wymusić skancelowanie tej haczerki? Sześć zerglingów w drodze to jest troszkę mało. Mógłbym od razu ruszyć te zeloty gdzieś do ataku. Um, no, może uda się znowu coś ugrać. Może znowu uda się coś ugrać. Cały czas tutaj widzę, jest też produkcja probek z mojej strony. To jest akurat plus i supply block po raz setny chyba. Straszne. O, tutaj ten jeden stalker czeka na jakieś overlordy. Um, no i co? No, to jest dostatecznie dużo zelotów, żeby się przed tym, tymi zerglingami wybronić. Królowa padła, to jest zawsze duży zysk. No i pytanie, ile dronek uda się zabić? Jak do tej pory zabita tylko jedna dronka? Czy zaraz będzie zabita druga dronka? Tak jest, druga dronka. No tutaj muszę uważać na Mothershipa. Mothershipa, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, nice. Także osiem zabitych. Większość tego to zerglingi, ja wiem, ale, ale, ale zawsze. Um, jeszcze dobrze było, żeby przed tą królową też uciekło. Pora już wracać. Mothership Core już chyba skończył swoją użyteczność, ponieważ... O, tak jest, nawet na recalla się zdecydowałem. No tak, miałem prawie dwieście energii, więc ewentualnie Photon Overcharge będzie mógł zostać rzucony. E, produkcja u Zerga, dronki, królowa, więcej gazu, wreszcie gaz, tu są trzy, tu są trzy, tu są trzy, czyli produkcja gazu po maksie. Okej, a z mojej strony więcej gate'ów, jest już jeden Oracle i znowu supply block, Jezus Maria! Strasznie, strasznie daje ciała w tym meczu, ale to po prostu przeokrutnie. U Zerga dziesięć harvesterów więcej, ok, to jest standard, u mnie jest jako taka produkcja probek gdzieś tam, ale chyba już powoli saturuje tą bazę, tak jest, więc albo trzeba się zbierać do trzeciej, albo robić jakąś agresję. Um, te Oracle chyba nie ugrają zbyt dużo. Jest Spire w drodze u Zerga. Jest tutaj Spore Crawler jeden i drugi. Czyżby Zerg widział, że tutaj się Stargate zbliża? Nie, nie widział. Ale już za chwilę zobaczy. Tak jest, w tej chwili widzi. E, widzi, że jest produkowany Feniks, więc on być może myśli w tej chwili, że to dopiero będzie początek harasu, ale mimo to decyduje się na jednego Spore Crawlera tutaj, tutaj jeszcze jeden, a tu, tu jest tylko jeden. Dobra, czyli nie jest najgorzej. No i kolejna ekspansja. Zerg bardzo chciwy. No może nie tak bardzo, ja wiem, czy na czwartą bazę jedenasta minuta to już jest powoli pora. A w zasadzie byłaby pora, gdybym rzeczywiście decydował się na e, ekspansję, ale ja się chyba decyduję na atak. dwanaście dronek zostało zabitych, trzynaście dronek, więc te e, w ostatecznym rozrachunku zapłaciły za siebie. Oj, nie stracić tego Feniksa! I straciłem Feniksa, super. E, więc zapłaciły za siebie te... E, zapłaciły za siebie te orakle. E, tyle tylko, że jest w drodze dwanaście mutalisków, a ja szczerze mówiąc Nie mam nic, czym mógłbym się przed tymi mutaliskami bronić. Jeden kolos w drodze. Będzie tutaj e, oczywiście Twilight Council, ale on jest chyba bardziej po to, żeby upgrade'y móc e, pociągnąć do przodu. Tak jest, bo jestem na jeden jeden w tej chwili. No nie jest dobrze, nie jest dobrze, naprawdę nie jest dobrze. I spójrzmy teraz, ile stracę, ile stracę probek. Jedna. Jedna? Dwie, no dwie, ale i tak nie, nie jest jak na razie najgorzej. Myślałem, że więcej straciłem w tym momencie. Przydałby się Photon Overcharge gdzieś rzucony. Oj, kolos wychodzi, jeśli zostanie wysnajpowany kolos, to będzie nie najlepsza sytuacja dla mnie. Mothership Core wysnajpowany, ale został rzucony Photon Overcharge, to przynajmniej tyle. Kolejne probki padają tutaj, kiepskie zarządzanie tymi jednostkami z mojej strony. Będzie Snipe Twilight Council, też bardzo słuszne. Moje jednostki troszkę się tutaj gubią. Tutaj jest już trzecia baza, ale tak naprawdę niewiele ona robi. Eee, I czy padną jakieś mutaliski? Chociaż jeden może zostanie zabity? Tylko jeden. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, ale tutaj jest atak e, sentry. Atak sentry? Seriously? Mm, nie do końca wiem, co ja tu tam chciałem osiągnąć. Mutaliski znowu wbiegają, ale mam w miarę przygotowaną do obrony armię, która w tej chwili idzie w zupełnie złe miejsce. No nie najlepiej. Produkcja, e, produkcja Feniksów z jednego Stargate'a to jest troszkę zbyt mało, by mm, dać sobie radę z produkcją mutalisków Zerga. Przydałyby się dwa Stargate'y, ale tak jak mówię, nie jest wszystko stracone. Mam trzy bazy, dużo mniej harwesterów, owszem, ale, ale mimo wszystko e, nie jest źle. Parę mutalisków chyba udało się tutaj zabić, a przynajmniej co najmniej uszkodzić. Trzy kanony, ok, troszkę, troszkę mało i szybko mutaliski uciekły. Tracę kolejne probki. Kolejne probki to jest oczywiście duża strata. Trzy Feniksy. No i zabezpieczam się. Mam trzy bazy, mam je w miarę, w miarę zabezpieczone. Tutaj dużo zerglingów, ale te zerglingi chyba mimo wszystko nie dadzą sobie radę. Armia jest całkiem, całkiem spora. Mniejsza oczywiście od Zerga, tak pod względem supply'a, jak i pod względem wartości. No ale troszkę jej jest. Kolejna ekspansja ze strony Zerga. Oj, chyba zostanę tutaj e, przez Zerga po prostu zrotostompowany. Snipe gatewayów dziwny. Zacząłbym od pylonów po prostu, nie od gatewayów, ale nie wnikam. Są Feniksy, ale jest ich mimo wszystko jeszcze trochę mało. Czy będzie wysnajpowany kolos? Ja bym tak zrobił, ale nie, nie decyduję się na to. I tu jest run by tymi zerglingami i ten Nexus tak naprawdę w tym momencie jest już po prostu martwy. Bardzo źle. Strata tej trzeciej bazy jest dla mnie bardzo bolesna. Trochę zerglingów zostało straconych, ale mimo wszystko strata, strata Nexusa i świeżej bazy ze świeżymi minerałami. Bardzo zła sytuacja. Czy odbuduję tą bazę od razu?
Przydałoby się. Przydałoby się postawić tutaj Nexusa, przydałoby się też tu postawić Nexusa, ponieważ Zerg się e, jakoś bardzo nie spodziewa tej ekspansji, no ale jest tu Zergling, więc jak tylko podejdę tam czymś, to Zerg będzie wiedział, że staram się e, robić jakąś ekspansję. Zerg tymczasem już jest na pięciu bazach. Spine crawlery, Spore Crawler, żadni templariusze nie dadzą e, rady nic tam osiągnąć. Są już dwa Stargate'y i to jest właśnie to, co było potrzebne. Przeciwko e, mutaliskom dwa Stargate'y to jest to, ale jest troszkę zbyt późno, siedemnasta minuta, więc to e, bardzo kiepski timing. Jeden overlord wysnajpowany, ok, ale to też nic nie zmienia. Więcej spore, spine crawlerów, bardzo słusznie. Jak Zerg ma nadwyżki minerałów, powinien coś takiego robić, to jest dobra decyzja. No a ja w tym momencie tak, na, tak naprawdę dopiero zakładam swoją trzecią bazę. No. To jest y, zła sytuacja dla mnie. Jest ten wall-in, więc zerglingi przynajmniej nie będą dla mnie bardzo groźne, ale taka ilość mutalisków, uuu, wow. Wow, trzydzieści dwa mutaliski, a tych feniksów jest y, ile? dziewięć, więc no come on. To, to, to nie, nie mogę, nie mogę zbyt wiele osiągnąć, ale będę starał się ugrać, co się da. E, każdy wysnajpowany mutalisk to jest dla mnie przewaga, przynajmniej może uda mi się je odstraszyć. Zgrupowane. Na co zdecyduje się Zerg? Bierze kolejną bazę. Tutaj ta moje, ten mój Nexus jest w miarę broniony. Tu są Feniksy, więc musi Zerg uważać. Musi Zerg uważać. Wysnajpował przynajmniej tego asymilatora. I Kolosa też wysnajpuje. Uuu, niedobrze, ale dużo tych mutalisków traci. Dużo mutalisków traci, dużo obrażeń zadaje tym mutaliskom. E, także może, może uda się je wszystkie zniszczyć. Feniksy mają przynajmniej tę zaletę, że mogą spokojnie atakować, poruszając się. Mutaliski nie mają tego. No ale mutaliski przynajmniej też mogą um, przy dobrym micro mieć podobne, podobne zachowanie, ale nie aż tak skuteczne. Ilość straconych dronek, ła, bardzo duża, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden dronek. Nie powinienem był na to pozwolić. Tutaj samymi Feniksami próbuję się pozbyć tych mutalisków. Feniksów jest trochę, ale jednak zbyt mało. Kolejne probki tracone. Jejku, strasznie, straszna sytuacja i mam bardzo duży bank swoją drogą, ale nie mam jak wydawać tych pieniędzy, ponieważ zniszczone zostały moje gate'y, zniszczone zostały pylony przy tych, przy tych Stargate'ach, no i upgrade do zasięgu dla tych Feniksów też został e, wstrzymany na jakiś czas. Ale jak się nad tym zastanowić, czy moja sytuacja jest taka zła? No dobra, jest zła. czterdzieści trzy harwestery przeciwko osiemdziesięciu pięciu. Jest bardzo zła. I cały czas na trzech bazach, podczas gdy Zerg jest na sześciu w zasadzie. Hmm. E, nie wiem, czy o tym powiedziałem, ale też wybrałem znowu losowy, losowy mecz i, i, i losowy komentarz. Jest już zasięg dla tych Feniksów moich, także to będzie zwiększało ich efektywność, ale taka ilość mutalisków to jest prawdziwe, prawdziwe stado. E, dużo łatwiej jest mikrować oczywiście Feniksy, jeśli mają one zasięg. Jak wyglądają upgrade'y? jeden jeden, u mnie jest jeden do ataku, no ale oba Stargate'y niestety zostaną zniszczone. Pytanie tylko, czy wszystkie te mutaliski też nie zostaną przypadkiem zabite za kilka chwil. Kolejne dronki będą zabijane. Oj.
Nie jestem w super dobrej sytuacji. Zerg ma duży bank, ja mam dużo mniejszy niż on, no ale przynajmniej te mutaliski nie są dla mnie już takim zagrożeniem, jak było jeszcze przed chwilą, przed chwilą, zresztą jest ich sporo mniej i są ultraliski w drodze. To jest bardzo sprytne przejście ze strony Zerga prosto w ultraliski, ponieważ zwykle Protoss nie ma Robotics Facility, a jeśli nawet ma, to nie ma wyprodukowanych żadnych immortali, które są de facto kontrą na ultraliski. Także no to jest efektywne przejście, efektywna zmiana technologii i, i łatwo w ten sposób zaskoczyć Protossa i zadać mu duże straty. Aczkolwiek jak na to spojrzę, to moja armia jest już całkiem duża, upgrade cały czas tylko jeden jeden, niestety jeden do pancerza w tej chwili. O, dużo banelingów miało być, ale zostaną one skancelowane. E, bardzo słuszna decyzja. W dobrym momencie wyszedłem. E, co jest w produkcji? Upgrade, upgrade, upgrade. Nie ma już w tej chwili żadnych jednostek, bo nie ma też za wiele supply wolnego na te jednostki. A mutaliski zmierzają, zmierzają, gdzie zmierzają mutaliski? Chyba z powrotem e, zmierzają do głównej armii, żeby przypuścić atak na, przypuścić atak na tą moją trzecią bazę. Mm. Income? Hmm, ciekawe, powinien troszkę lepiej porozdzielać te e, dronki chyba. Bo ten income nie jest jakiś super wysoki, a nie, są dobrze rozdzielone, to nie wiem, czemu ten income jest taki stosunkowo w każdym razie niewielki. E, dobra, dużo ultralisków. To jest nieźle broniona pozycja. Czy jest Mothership Core gdzieś? Nie ma Mothership Core, przydałby się Photon Overcharge. Jeśli te banelingi wlecą w linię minerałów w tej bazie, a to może właśnie być plan Zerga, to będę w złej sytuacji, będę w bardzo złej sytuacji, ale wszystko, wszystko jeszcze przed nami, zobaczymy. Nie mam stormów, to jest też duża wada. Niezłe force fieldy, te banelingi wybuchły nie robiąc nic. Jeśli chodzi o ten atak ze strony Zerga, to jest on raczej słaby. O, co te banelingi zrobią? Dużo probek zostało zabitych. Znowuż bardzo dużo probek, czterdzieści jeden probek zabitych przez cały ten mecz, ale ten atak został powstrzymany. Ultraliski zostały w dużej części zabite. Nie ma Blinka u mnie, też duża wada. Jest Dark Shrine w drodze, ale, ale Zerg już za kilka chwil będzie znowu wymaksowany, a ja zdecydowanie e, mam zbyt mało. Czy zdecyduję się wreszcie na tego Blinka? Najwyraźniej się nie zdecyduję. Eee. Jeszcze jeden Ultralisk zabity, ale sto supply, sto supply przeciwko znów wymaksowanemu Zergowi. Nie, to nie może się dobrze skończyć. E, są Templariusze, nie ma żadnego Overseera, ale To jest i tak zbyt mało. Muszę nawet zdalnie wydobywać, ponieważ nie mam, mm, nie mam kasy na Nexusa. No i gdybym miał blinka, nie straciłbym tak dużo jednostek. Tutaj wpuszczam te zerglingi, to jest też złe zagranie z mojej strony. Jest już jeden Immortal chociaż, ale to i tak będzie zbyt mało na te wszystkie ultraliski i cała moja armia zostaje niszczona. Gdzieś tam są templariusze, którzy atakują te ultraliski, ale oni nie mają dostatecznie dużego D P S-u, mimo że mają jeden z najwyższych w grze, żeby dać sobie radę z tym zergiem. sześćdziesiąt supply z mojej strony przeciwko dwieście, przeciwko dwieście zerga i to jest najwyższa pora, żeby powiedzieć G G i po prostu wyjść. Dokładnie tak. Mm. Ładnie, ładnie zagrał Zerg, trzeba przyznać, troszkę chciwie, ale z drugiej strony nie byłem w stanie tej jego chciwości ukarać w żaden sposób, więc, więc skończyło się tak, jak skończyło. Całkiem dobre upgrade'y. No naprawdę, okej. Dzięki wszystkim za uwagę. Wreszcie jest jakiś mecz, w którym przegrywam. Ha! Zwykle, o ile dobrze pamiętam, są takie, w których wygrywam i w którym mogę pokazać, jak wygrać. Teraz mogę powiedzieć, dlaczego przegrałem. Przegrałem, bo ja byłem słabszym graczem niż Zerg, to po pierwsze. Po drugie, Zerg mnie zdecydowanie outmakrował, w sensie miał dużo lepsze makro niż ja. No i te, te, te mutaliski były naprawdę skuteczne. Bardzo dużo probek zabijały, niszczyły moją ekonomię i mutaliski de facto mają też tę zaletę, że w zasadzie uniemożliwiają branie kolejnych ekspansji. Przynajmniej jest to bardzo trudne. Dlatego właśnie skończyło się tak, jak się skończyło. No i dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do lajkowania na Facebooku, subskrybowania kanału i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, do następnego casta!